Najbardziej opłacalny zestaw za cztery tysiące siedemset złotych do zbudowania w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Oczywiście bazujemy na nowych częściach, nie korzystamy z używek, chcemy mieć gwarancję na wszystko. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Tutaj ostatni subskrybenci tego kanału, dziękuję, że jesteście. Jest już nas prawie dwieście, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, będzie mi bardzo miło, jeśli to zrobisz i jeśli ocenisz ten film po jego obejrzeniu. Oczywiście materiał niesponsorowany przez nikogo, także wybór sklepu jest totalnie randomowy. Biorę części tam, gdzie są dostępne. Także mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Lecimy z pierwszym komponentem. Jeżeli chodzi o płytę główną, wybrałem tym razem Gigabyte B sześćset pięćdziesiąt Eagle A X w wersji z Wi-Fi. Ktoś do mnie pisał, że kupuje tego kompa, bo ma na razie tyle kasy, ale w przyszłości chce sobie rozbudować go i wsadzić jakiegoś turbo mocnego Ryzena. Bo oczywiście w tym zestawie nie będzie jakiegoś najmocniejszego Ryzena. Jeżeli będziecie chcieli w przyszłości sobie takiego kompa ulepszyć, jest w zupełności wystarczająca. Jedyne, co mnie boli w tej płycie, to jest brak radiatorów na dyski M dwa, ponieważ no niestety przydałby się taki radiator. Płyta główna bardzo w porządku jak za te pieniądze, ponieważ posiada całkiem mocno rozbudowaną sekcję zasilania, to jest oczywiście przydatne przy mocniejszych procesorach. Jeden port na dysk M dwa generacji piątej, dwa porty generacji czwartej. A jest tutaj radiator, spójrzcie uważnie, jest tutaj radiator, tylko on mi się wtopił, wtopił mi się w tło, nie zauważyłem go wcześniej, czyli jest tutaj radiator na ten pierwszy dysk i bardzo w porządku, bo większość ludzi i tak korzysta raczej z jednego dysku. U S B trzy kropka dwa na froncie generacji pierwszej Type C, bardzo w porządku, ja lubię, że jest to Type C. sześć razy U S B dwa zero z tyłu, dwa razy U S B trzy dwa generacji drugiej również z tyłu, oczywiście jedno, jedno typu C też bardzo w porządku. Także płyta główna bardzo solidna, jak widzicie, ma wszystko, czego możecie potrzebować, nawet ma wejście P S dwa, także mega w porządku. Oczywiście wersja z Wi-Fi, jeżeli ktoś nie potrzebuje Wi-Fi i jest pewien, że nie potrzebuje tego Wi-Fi, to jest też wersja bez Wi-Fi, ona jest tańsza, ale wydaje mi się, że z Wi-Fi jest bardziej uniwersalna. Bardzo spoko wyceniona płyta główna, naprawdę za sześćset czterdzieści złotych taka płyta główna. Słuchajcie, no według mnie jest to naprawdę dobra cena. To jeszcze macie bliżej wszystkie porty, U S B C pięć gigabitów przepustowości, naprawdę w porządku. Oczywiście jest to format A T X, socket A M pięć i chipset B sześćset pięćdziesiąt. Jest też tutaj fajnie radiator zbudowany, taki, że zakrywa wam całkowicie tą sekcję wyjść. Myślę, że co, że sobie przejdziemy szybko do następnego komponentu. No i tu jest oczywiście zaskoczenie, bo jest inny sklep, ale niestety na X komie tego procesora nie ma dzisiaj dostępnego, także skorzystamy sobie z tego sklepu, ponieważ kurczę, no jest dostępny i patrzcie, w jakiej cenie jest dostępny ten procesor. No fantastyczny, dzięki czemu nam się troszkę kompensuje ta cena płyty głównej, ponieważ moglibyśmy użyć tańszej, ale jeżeli liczymy w przyszłości na rozbudowę tego komputera, to na płycie głównej bym nie oszczędzał, ponieważ no najciężej się ją wymienia, po cały komputer rozbiera. Tak to sobie tylko wyciągacie procesor, wsadzacie mocniejszy i macie wszystko gotowe. Jest coś wartego podkreślenia w tym procesorze konkretnym. Oczywiście sześć rdzeni, dwanaście wątków. Częstotliwości tutaj widzicie teraz na ekranie. Oczywiście sześćdziesiąt pięć watów T D P. Bardzo chłodny procesor, po podkręceniu delikatnym. Dużo ludzi mi to już napisało, że osiąga wyniki porównywalne do siedem tysięcy sześćset X, przy czym jest chłodniejszy, no bo wiadomo, mniej prądu, no to mniej ciepła. Także jak mamy procesor, to przydałoby się go czymś schłodzić. Arctic Freezer trzydzieści sześć, wersja srebrna, sto trzydzieści złotych. Wydaje mi się, że naprawdę bardzo dobra, bardzo dobra cena jak za takie chłodzenie z takim radiatorem, dwoma wentylatorami. Super jakość wykonania, kompatybilny zarówno z A M pięć, jak i z A M cztery i jak ktoś ma Intele, to również tutaj macie, macie kompatybilne sokety, także w porządku. O proszę, tutaj macie jeszcze pokazane, jak się montuje te wentylatory. Fajne takie na wpychanie, mega spoko. Także myślę, że będziecie zadowoleni. Tutaj oczywiście różne wersje kolorystyczne. Korzystamy sobie z tej najzwyklejszej C O, ponieważ jest najtańsza. A sześć lat gwarancji, no to znaczy, że jest tam jakaś jakość zachowana. Na temat chłodzenia to by było na tyle. Lecimy sobie szybko do, do ramu. Już go polecałem chyba dziesięć razy. Po prostu najlepiej wyceniony RAM z tymi prędkościami, z tymi zegarami, jaki istnieje aktualnie na rynku. Bardzo w porządku. Dwie kości po szesnaście gigabajtów, łącznie trzydzieści dwa według mnie teraz, no takie powiedzmy minimum, powiedzmy. Oczywiście szesnaście również da radę cały czas, ale jak chcemy grać w gry i jeszcze mieć tam gdzieś drugi monitor w tle, to fajnie już by, mu, fajnie już by było mieć te trzydzieści dwa gigabajty. Tak dla świętego spokoju, proszę. Dożywotna gwarancja producenta. Coś niesamowitego, niespotykana rzecz aktualnie. Oczywiście niepodświetlana wersja. Posiadają radiatory, oczywiście i A M D Expo i Intel X M P T, czyli możecie sobie w BIOSie tam ustawiać te prędkości po swojemu, tak żeby po prostu mieć troszkę szybsze te prędkości, a jednocześnie nie tracić na stabilności całego systemu. Także myślę, że na temat RAMu wystarczy. Lecimy z kolejnym komponentem, a dyskiem będzie oczywiście Lexar N M siedemset dziesięć, czyli znany i lubiany jeden terabajt generacji czwartej N V M E M dwa, generacja czwarta, czyli prędkości do tam około siedmiu i pół tysiąca megabajtów na sekundę w obie strony. Tutaj mamy takie prędkości T B W sześćset terabajtów, czyli bardzo w porządku. Nie ma radiatora i nie ma też wersji z radiatorem tego konkretnego dysku, także dobrze, że na płycie głównej jest radiator, wszystko będzie do siebie pasować. Także na temat dysku to chyba tyle. No naprawdę znany i lubiany dysk. No oczywiście jeżeli ktoś chce dwa terabajty, też jest wersja dwa terabajty, jest chyba nawet wersja cztery terabajty, a jeżeli ktoś chciałby mieć maksymalnie szybki dysk generacji czwartej, to wrzucę wam w opis. No takie droższe modele, ale lepsze pod względem prędkości, jeżeli wam na tym bardzo zależy. Także lecimy z kolejnym komponentem. Zasilacz można powiedzieć, że już legendarny w polskich komputerach gamingowych. Endorfy Vero L pięć siedemset watów, osiemdziesiąt plus brąz, dwieście osiemdziesiąt złotych. Ten zasilacz to nie jest naprawdę zła cena. Oczywiście nie ma certyfikatu Gold, wszyscy by chcieli Gold albo najlepiej Platinum, Titanium. Te zasilacze są naprawdę drogie, a uwierzcie mi, na tym zasilaczu naprawdę można polegać. Zresztą sam <laughs> posiadam taki zasilacz w jednym komputerze i od dwóch lat nie mogę o nim złego słowa powiedzieć. Nie miałem nigdy żadnych problemów z tym zasilaczem, także naprawdę polecam. Za te pieniądze lepszego zasilacza o mocy siedmiuset watów nie ma. Oczywiście jest on zaopatrzony we wszystkie potrzebne złącza, żeby ten komputer działał, także nie musicie się tym stresować, wszystko jest sprawdzone. Także niestety jest to oczywiście zasilacz niemodularny, no ale umówmy się, za te pieniądze no nie ma zasilaczów modularnych mocy siedmiuset watów. Także na temat zasilacza to tyle, lecimy z kolejnym komponentem. Będzie to oczywiście karta graficzna i to będzie możliwe, że nietypowa karta graficzna, Ponieważ niedawno wyszły R T X pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti, czyli można powiedzieć taki konkurent dla tej karty graficznej. Bo cenowo, jak widzicie, jest tutaj, no dobra, okej, one są dużo droższe. Ja tego modelu nie polecam, uważam, że R T X-y kończą się na pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Tych modeli w ogóle nie biorę pod uwagę, ponieważ cena dwa i pół tysiąca złotych za gigabajta z dwoma wentylatorami uważam, że jest po prostu skamem, kiedy za dosłownie czterysta złotych więcej macie pięćdziesiąt siedemdziesiąt, która jest dużo, dużo mocniejsza. Także nie, nie polecam wam tych R T X-ów. Może za tyle, jeżeli by była wersja jakaś T U F Gaming, to może bym się zastanowił za tyle pieniędzy, ale jeżeli one mają kosztować dwa i pół tysiąca za wersję z dwoma wentylatorami, dwa tysiące siedemset za wersję z trzema wentylatorami Aurusa, to jest, e, to jest scam. Nie kupujcie tego. Tych komputerów też nie kupujcie, bo to jest... Darujmy sobie, darujmy sobie komentarze, po prostu nie dobijajmy. Tutaj macie wersję pięćdziesiąt siedemdziesiąt i jak widzicie, jak sobie klikniecie od najtańszych H F A dwa akurat bym sobie darował, Ventusy tak samo, ale jak widzicie, macie już wersję Asusa Prime za dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt złotych. Dokładając czterysta złotych macie kartę, no naprawdę, naprawdę dużo mocniejszą i która jest cenowo jest dużo lepsza, ponieważ jest, no jest dużo lepiej wyceniona, tak. Za tyle pieniędzy to ja bym kupił te, tego Prime, chociaż wolałbym T U F Gaming, ale Prime też są spoko. Dlatego wam polecam tutaj Asusa, ponieważ po prostu Asus umie w radiatory kart graficznych, tak, nie oszczędza na komponentach. Jest to naprawdę przyjemna karta graficzna, jak za dwa tysiące dwieście złotych. Może nie jest to jakaś turbo dobra cena, ale w zupełności nam wystarczy do grania nawet w tysiąc czterysta czterdzieści p. Także oczywiście szesnaście gigabajtów V RAM-u. Nie to co tutaj mamy osiem gigabajtów za tysiąc dziewięćset, o za kurwa, jak osiem gigabajtów. Za tysiąc dziewięćset złotych macie osiem gigabajtów. tysiąc dziewięćset złotych to powinna kosztować wersja szesnaście gigabajtów i to nie jakaś podstawowa, tylko na przykład Aurusa. Aorus to jest bardzo dobra seria kart graficznych, bardzo ładna, ale nie kurwa, nie osiem gigabajtów za te pieniądze, co oni robią? Tragedia, tragedia, nie kupujcie tego w życiu. Niech przestaną produkować ten model, albo niech on będzie faktycznie dobry. A póki tego nie zrobią, pójmy Radeony, póki mamy wybór, to naprawdę polecam. Lecimy z kolejnym komponentem, a naszym ostatnim komponentem na dzisiaj będzie obudowa. Jest to Krux Vaco w wersji A R G B. Najbardziej podstawowa obudowa, jaka jest na rynku. Oczywiście format A T X nam pasuje, tak samo. Tak samo pasuje nam oczywiście karta graficzna, ponieważ Asus ma dwadzieścia osiem centymetrów, tu mamy trzydzieści jeden i tak samo nam wysokość chłodzenia też pasuje na styk. A tak ogólnie no to fajna obudowa, filtry posiada. Tutaj widzę jakiś mesh na przodzie, takie fajne okienko na drzwiczki, mega w porządku. Trzy wentylatory fabrycznie zainstalowane z podświetleniem. Jakiś taki X tutaj jest stworzony na tym meszu, no w nocy to może fajnie wygląda. Raz, dwa, trzy U S B na froncie, ale nie widzę U S B C niestety. No ale umówmy się, sto siedemdziesiąt złotych za taką obudowę to jest, to jest dobra okazja, zresztą opinie też ma całkiem niezłe, więc wydaje mi się, że jest to nawet całkiem niezła cena jak za taką obudowę. Wszystkie komponenty mamy obgadane, szybko sobie tutaj podsumujmy. Tutaj wyszło dokładnie tyle, muszę to szybko pamiętać.
O, możesz kurwa trzy, dziewięć, trzy, zero. Czyli za komputer wyszło nam dokładnie tyle, czyli troszeczkę przeholowaliśmy z budżetem, ale wydaje mi się, że jest to jak najbardziej warte dołożenia te czterdzieści złotych. I tak jak mówię, jeżeli chcecie R T X-a, nie kupujcie pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti, tym bardziej w wersji osiem gigabajtów, ponieważ jest to kompletny scam. Nikomu nigdy nie polecę tego typu rozwiązań, bo to jest po prostu tragedia. Jak macie kupować R T X-a, kupujcie pięćdziesiąt siedemdziesiąt, jest dużo lepiej wyceniona. Także tak, myślę, że wszystko na temat kart graficznych powiedziałem. Jeżeli ktoś by się gorzej poczuł i przez przypadek zamówił tę kartę graficzną i ją po prostu dostał i stwierdził, że jej nie odeślę z jakiegoś powodu, no wejście jest ośmiopinowe zasilania powinno wam pasować do tego zasilacza bez problemu. A jeżeli ktoś jest zdrowy, twierdzi, że pięćdziesiąt siedemdziesiąt będzie lepszym wyborem niż pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti, to tutaj niestety, ale mamy już złącze szesnastopinowe, którego w tym zasilaczu niestety nie ma. Także jeżeli chcecie pięćdziesiąt siedemdziesiąt do tego zestawu, co oczywiście jest możliwe, tylko musicie sprawdzić, czy się wam zmieści do tej obudowy, to zasilacz, który wam obsłuży to wejście do pięćdziesiąt siedemdziesiąt, będziecie mieli w alternatywnych komponentach, tak samo zresztą jak samą pięćdziesiąt siedemdziesiąt, ponieważ uważam, że za Asusa Prime'a to nie jest naprawdę zła cena. Oczywiście Prime to nie jest T U F Gaming, to nie jest ten poziom chłodzenia jeszcze, ale to już jest naprawdę kultura pracy. Wrzucę wam ją jako alternatywny podzespół. Proszę, T U F Gaming za trzy tysiące dwieście złotych. Tyle kupowałem czterdzieści siedemdziesiąt kiedy. No, także wrzucę wam alternatywnie opis pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Jeżeli ktoś ma pięć tysięcy trzysta złotych, to spokojnie pięćdziesiąt siedemdziesiąt będzie pasować do tego zestawu idealnie. Tylko musicie mieć inny zasilacz, ale wrzucę wam go także spokojnie, będziecie mieli wszystko jak należy zrobione. Także jeżeli film wam się podobał, miło mi będzie, jeżeli zostawicie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, co wy byście zrobili może inaczej, albo jakie wy macie komputery, albo, albo czy zamierzacie sobie kupić taki zestaw. Jeżeli po prostu czujecie, że chcecie się czymś ze mną i z widzami podzielić pod tym filmem, piszcie w komentarzach. Ja komentarzy nie usuwam, także no. A jeżeli chcecie coś na priv ode mnie, piszcie na Discordzie, link w opisie, tak samo linki do wszystkich części też macie w opisie. Idę to zmontować i idę grać w C S A. Nara.